Cześć, dziś wtorek. Pogoda <laughs> dość ciekawa, bo się pochmurzyło. Chociaż na radarze nie pokazuje, że ma padać. No a ja przyszedłem do ogrodu. Bo jeszcze mam, widzicie, taką paletkę, gdzie mi wykiełkowały, to mam jakieś pekinki. No zobaczymy, może pójdą w kwiata, może nie. Miejmy nadzieję, że nie. Te ziemniaki są takie ogromne, wam powiem, że jak ja tutaj się właduję, no, <laughs> nie wiem, jak wam to porównać, ale dobre pół metra mają, dosłownie. Ponad kolana mi sięgają, także wysokie. Ten na przykład, o, jeszcze większy. A co tu się dzieje? Myślałem, że ziemniak młody rośnie na zewnątrz, to listek żółknie. Ała, pokrzywa, albo oset. Oset. Złapałem tak, zgniotłem w rękę. W każdym razie, no, chwasty trochę rosną, mimo że jest ściółka, ale wiecie, to będzie się dokładało. Chciałem tak, wiecie, bo taka jest pogoda dziwna, może padać, chociaż nie pokazuje na radarze, że ma padać. Chciałem to wsadzić paletkę, żeby się nie zmarnowała. No i przy okazji wam trochę pokazać, bo ostatnio to nie pamiętam, jak ja wam to pokazałem, chyba tak byle jak, bo chciałem nagrać film. A teraz mam trochę czasu i wam trochę pokażę ogród. W ostatnim filmie chyba nie... Nagrywałem go jeszcze przed tym, jak siałem tutaj, któregoś dnia tutaj posiałem, o tutaj dwa rządki ogórków, po środku będę je na boki, tutaj tak samo. Tam mi koper rośnie i tutaj też ogórki, gdzieś tam po rogu dynia. No zobaczymy, jak nie będzie padać, to dzisiaj je podleję. A raczej ma nie padać, sprawdziłem na radarze. Tutaj bodajże też, chociaż nie pamiętam, chyba tutaj nie było, coś ja tutaj dynię wsadziłem na pewno, wiem. Tutaj jest dynia piżmowa na początku i później ten Bambino bodajże. Tu widzę, a też cukinii miałem jeszcze dwa nasiona, bo w opakowaniu były dwa nasiona, ale to chyba z tamtego roku było opakowanie. Także też ja gdzieś tutaj, o tutaj wsadziłem bodajże, koło siebie. No, o tutaj mi ten, patisonki rosną, trochę wybiegły widzę, ale nie ma tragedii. I tak myślę, że póki jestem tutaj, to puszczę nioski na wybieg i kaczki. Zauważyłem też, że patrzcie, dużo wiśni w tym roku odpada, no. Tak wiele to jeszcze powiem wam, że nie było. Zobaczcie, to większość, prawie żadnej tutaj nie ma. Jestem ciekaw, jak tam przy tym moim ogrodzie, takim pierwszym, <laughs> bo tam to zawsze najwięcej jest tych wiśni. O, na tym drzewie już tak nie ma tragedii, chyba że już odpadły, no mało jest wiśni. Ała, ale się poparzyłem pokrzywa, aż podskoczyłem. Widzę, że pleśnieją czereśnie, czemu one pleśnieją? Patrzcie. Pleśnieje taka mała. One już są coraz ładniejsze, ale widzę, że... O, patrzcie, one już są do zerwania, mogę zjeść.
<laughs> One nie są takie, o, patrzcie, to są już dojrzałe te czereśnie, one już gniją. Psują się. Nie wiedziałem. A tutaj przyniosłem takie ten z wycinki. Wow, patrzcie. Nie wiedziałem, że tak ładnie już jest. Ale ich spada na ziemię. Muszę przyjść z miseczką i pozbierać. To zepsuta. Tutaj kwoczki siedzą. Ta to dopiero siadła tam tydzień temu bodajże. Zapisałem sobie datę. Tej nie zapisałem, ale ona już będzie miała niedługo klucie. Ale najbliżej będzie miała ten. Ta to jakoś słabo w ogóle wysiaduje. Już kilka jak odpadło, bo były zbite. O, wstała, pije. Dobra, jeszcze na ten wybieg nioski. No i co, tak jak wam mówiłem, tutaj będzie trzeba zrobić, wiecie, o, widzicie. Taka jest cieniutka siatka oczka, takie cieniutkie. Czy nawet taki no lepiej nie plastikowy, już lepiej zainwestować w metalową, nie? Czy nawet to z takimi oczkami, ona jest nie bardzo droga, no tylko tu będzie problem, bo orzechy są i będą spadały te wszystkie liście i tak dalej. Także no, zobaczymy, jak to zrobimy. Czy jakiś dach? Wtedy by błota nie było, to by było dobre. Taki plastikowy, wiem, że są. Właśnie, muszę poczytać dzisiaj. Tylko jak tu zrobić ten dach? Na tych palikach, widzicie, tu są metalowe. Można o te drewniane lepsze zrobić. Może by był faktycznie dach dobrym pomysłem. I można by było wtedy to nawet obniżyć, bo to przecież im nie potrzeba takiego wysokiego. Pozdejmować te pale to metalowe, pościągać. I tylko na tą wysokość. Chociaż nie, no to by było za niskie. Znaczy dla nich by było ok, ale też dla mnie bym się musiał schylać. No nie wiem, zobaczymy, jak to zrobimy. Złapałem w rękę czereśnie, no i idę sadzić. Patrzcie, jak one się tam cieszą. Dzisiaj od rana siedziały. A już mamy wieczór. To, tu mam kapusta włoska, ditmarska, brokuła i pekinka. Tutaj wsadzę, bo nie za bardzo chce mi coś tu kiełkować. Tutaj pietruszkę ten siałem i marchew, to coś nie widzę. Dobra, zrobiłem to, podlałem, leciutko kropi. Ale o, no tak wsadziłem, wiecie, prowizorycznie. Zobaczymy, czy to się przyjmie. Obawiam się, że nie, ale może te ładniejsze, na przykład tu jest jakaś jedna ładniejsza tej włoskiej. Te pekinki 4 może się przyjmą, zobaczymy. Wyszła tęcza, <laughs> bo mówię, kropi trochę. O, jaka pełna. Wow. No ale z tych ziemniaków to jak na nie patrzę, jestem <laughs> zadowolony. Nigdzie takich wielkich nie widziałem. No i co, jak widzicie, zarosło strasznie wszystko. Także wziąłem kosiarę i będę kosił. <laughs> Jeszcze tą starą, bo już jest nowa. No i co, jak już tutaj jestem, to muszę wam pokazać to. Patrzcie, jakie piwonie. A jak ładnie pachną, normalnie. Super.
Co jeszcze wam mogę pokazać? Tutaj, patrzcie. O wow, jak jest dużo fioletowych. Nigdy nie było tak dużo. One się rozkrzewiają. Muszę w tym roku je trochę porozsadzać. To też tak samo pięknie pachnie. Całkiem inny w sumie zapach, ale naprawdę bardzo ładny. Biały i jest żółty. Dwa w tamtym roku, jeden był pęd żółtego. A tutaj jest taka fajna mięta. Pieprzowa chyba jakaś taka. Ale strasznie fajna, to identycznie jak jakaś pasta taka miętowa z mentolem. No to naprawdę, albo gumy, naprawdę identycznie pachnie. Bo inne mięty, no to tak trochę inaczej, a ta 1 do 1. O i tutaj lubczyk. Ten już idzie w kwiat. Można w sumie urwać. Wow. O, już orliki się pokazały. No właśnie, one są zawsze tak, jak się zaczynają wakacje, chociaż jeszcze się nie zaczynają, ale ja tak kojarzę, że jak się zaczynają wakacje, początek wakacji zawsze one kwitną. Dobra, zabieram się za koszenie. Mówicie, tam ten też wykoszę tam wokół pola, bo strasznie zarosło. Jeju, ale to ładnie wygląda kolorowo. Tak się zastanawiałem, czy wam pokazywałem tutaj. Ja teraz coś tutaj <laughs> koszę, ale ciężko to nazwać koszeniem, już skończyłem właściwie, kosiarka się popsuła. Mogę wam pokazać zaraz, co jest. I skojarzyłem, bo tak się zastanawiałem, czy wam pokazywałem to, czy nie. Ale pokazywałem. No mogę wam pokazać. Pierwsza kapusta jest ta największa, później kalafior. O, brokuł w sumie jest największy, ten dwa. I tutaj jak brokuł. No niektóre są takie mniejsze, nie wiem, z czego to tak wynika. Pekinka już mi główkę formuje, ta najbardziej taką ładną. Ale ślimaki żrą, czy coś, no raczej ślimak. No, co będzie, zobaczymy. Bób kwitnie. I muszę w końcu, bo selery zrobić, bo nigdy tego nie zrobię. O, czekajcie, trochę przesadziłem. Ale o, tak trzeba ładnie obkopać. Bo ja tak robiłem w tamtym roku i mi główki rosły. <laughs> Kolega, od którego mam też selery, był u mnie. Mówił, że ładne i mówił, że nie trzeba tego robić, ale no ja co zrobię? Dobra, zrobiłem tak szybciutko, elegancko. No niepokoi mnie to, że przy każdym mrówki łażą. I chyba to tutaj wina jest tego, że one takie brzydkie właśnie przez mrówki, że one sobie tutaj mrowiska robią, no niedobrze. Chociaż jakby mrowiska, to one by całkiem padały. Ładnie się ta sałata porobiła taka. To trochę inna jest niż w szklarni, takie grubsze liście, odporniejsze. Szpinak mi kwitnie. Bardzo dobrze, zostawiam go tu. Zaczyna kwitnąć. To takie małe, ale ten będzie miał ładny kwiat. No i będą nasiona. Koperek też już ładny. Ogórki będzie można robić, chociaż jeszcze nie ma ogórków. Ale jak ten, to nawet można ususzyć czy zamrozić, wiecie, tą nackę. A kwiaty postoją długo. Tutaj też takie średnie wiśnie, widzicie, jak dużo odpada. Zobaczymy, co będzie w tym roku. Tak nigdy nie było aż tak dużo odpadów. Zobaczcie, na niektórych jest ten, a zawsze są naprawdę całe czerwone te gałęzie, a w tym roku Trochę może być słabo. No i jeszcze truskaweczki tutaj. Zaraz pójdę z wami na dół chyba. Bo tam już są truskawki, jadłem już. O, pokrzywy się sparzyłem. Ale nie widzę tu pokrzywy. Może mi się zdawało. No, to jeszcze kwitną. Tu jest cień, ale ładne krzaki, no. Chyba ja stąd przesadzę. Był cały rządek, zostało tyle. Dobra, zamykam moje dwie kwoki. No, to światło nic nie daje, ale tutaj są cztery kwoki, bo te pisklaki razem z nimi siedzą. O, patrzcie, nawet jajko wywaliła. Nie pisz, nie pisz. No niby gorące jajka, bo te pisklaki nawet na jajkach siedzą, one tak... No nic nie widzicie, ale naprawdę pisklaki siedzą razem z nimi. Widzę, że mi się kwoka stąd wyniosła. Znaczy, ciepłe jajka? Zimne całkowicie. No otworzyłem, to wyleciała na pewno. Zaraz wróci. O, jest tu. Kaczka, co ty robisz kwoce? Deptać chcesz? Dobra, już ją wrzuciłem, ona będzie siedziała. Bo to jest tak, wiecie, że ona nie wraca, bo ma zamknięte. Tu widzę, że mi zniosło jajko jedno. Cześć. Zauważyłem, że tutaj problemem nie są szczury, a myszy. Także... No nie wiem. Mam nadzieję, że pisklakom nie będą one zagrażały. Bo tu będą pisklaki łaziły. Wracać. Cyk do jajeczek. Tutaj zbieram sobie od tych silek i tak dalej. Oczywiście jeśli myszki już dostały. No i co, ta sileczka przeżyła. Nie wiem, czy ona jest ślepa, czy jak. No wy nic nie widzicie, bo ten aparat szerokokątny ma beznadziejną jakość. Ale przeżyła, tylko nie wiem, czy nie jest ślepa na jedno oczko. Jeszcze trochę ją potrzymam w klatce. Samą. Ojej, jakiś kamień wlazłem. Tak patrzę, co wy widzicie, niezbyt dużo. Trochę ją potrzymam w klatce tą silkę i no, wpuszczę pewnie do stada. No, wejdziesz, kogut? Ziemniaku, wejdziesz? Nie wejdziesz chyba, nie, nie wejdzie. Brak słów, <laughs> no. Dobra, wlazłem. Witam, jeszcze jestem u kaczuszek. O, ta jedna, nie wiem czemu ona się tak wywracała, ciągle na tył leciała wczoraj, nie wiem, dałem jej witaminę B. Wszystko już jest okej. Dzisiaj mnie palę, one już są duże, rower tylko schowam. Co wam muszę powiedzieć, to niestety to, że indyk mi padł. Mój malutki. No to dlatego więc już... No i to dlatego więc, no po prostu już nie muszę palić, bo one już koło miesiąca będą miały teraz. I one pójdą w końcu na dwór do klatki. Najwyżej na noc będę je zabierał tam. Z początku do klatki, a później już tutaj trafią, o, na ten wybieg. Stąd te silki zabiorę, koguta tam. Kwoki będą sobie wysiadywały tutaj, znaczy będą tutaj pisklakami się opiekowały w tej komorze. Tylko muszę rozebrać ten styropian, bo miały tu być pisklaki, ale no, tam w środku, znaczy jest styropian, wiecie, o, na ścianach. Mój tata zrobił. Nie mam pomysłu, gdzie może być moje etui od telefonu, bo ściągam, żeby wam nagrać szerokokątnym i nie wiem. Zostawiłem tu? No. O, już widzę gdzie, tutaj. Może sięgnę. Oj, będzie ciężko. A, udało się. Dobra, mamy już 21, także ja uciekam do domku, bo o 20:45 się zaczął mecz. Tylko chcę wam jeszcze pokazać tutaj. Tam widzę też ładne są ziemniaki.
Tutaj trochę jest ogóreczków, rosną. No zobaczymy, jak one tutaj dadzą radę. Tu coś jeszcze jest. Ała! Jeju, i podeptałem ogórki. O, w sumie to nie zniszczyłem, ale się nabiłem tu na kolec. Jakie to ma duże kolce. I chyba sobie ranę zrobiłem w plecach. Ja to jestem dobry. Cebula ładnie rośnie, pobrywałem kwiaty. O, jeszcze jeden widzę jest. Nie wiem jak urwać. O, rzucimy tu. Tu to nie wiem co jest, to moja mama siała te ogórki i tam coś. Ziemniaki, jak widzicie, nadgoniły. Ja tutaj już o te trzy rzędy, nie, cztery rzędy. To tak wsadzałem, że łopatką lekką dziurkę ziemniak. Wsadzałem łopatką lekką dziurkę ziemniak, po prostu wiecie. <laughs> Tak na szybko. Tutaj to się tak starałem, takie rządki zrobiłem jak traktor. Pokazywałem wam. O, patisony białe. Ej, szukałem. Uciekła mi torebka z nasionami, no. A tu jest nic w ogóle nie posiane. Dotąd tu buraki mi powschodziły i cebula. I tu jeszcze jest nic nie posiane, także no, patisony wejdą. Jeszcze ogórków dosieję tutaj. I co tam będzie jeszcze? Jeszcze się muszę kolegi dopytać, bo mają kapustę późną, także też osadzonki. A więc dziękuję wam dzisiaj za oglądanie. <laughs> Już jestem zmęczony od tego odpalania kosiarki, wam powiem, nie chciała się odpalić. Miałem wam pokazać, co tam się stało. No powiem wam, że ten główny mechanizm się, to jest, no silnik, wszystko co tam macie, zbiornik paliwa, wszystko takie, wiecie, jest połączone. I to jest razem z nożem. Jakby to się urwało od tej takiej misy, jakby to tak nazwać. I tylko na jedną śrubę albo na dwie się trzyma i tak bardzo ciężko jest odpalić, bo się podskakuje to do góry, wyskakuje w ogóle. Także no. Ale kosić się da jeszcze, chociaż dzisiaj to już ona miała całkiem inny dźwięk, także coś tu jest nie tak, ale już jest nowa kupiona, także <laughs> szybko mówię, nie podoba mi się to. Bo dzisiaj mieliśmy na historii jakieś debaty i właśnie tak szybko mówiłem, bo był ograniczony czas i mówili, że to jest średnio zrozumiałe. Także postaram się tak nie robić, ale się chcę sprężać. <laughs> Dobra, do następnego. Cześć.